Siemano wszystkim. W dzisiejszym filmie po jednodniowej przerwie, jednodniowej, zaprezentuję Wam recenzję kostki trzy na trzy na pięć zrobionej z kostki z kiosku za siedem złotych, a dokładnie to z trzech kostek z kiosku. No, a więc zapraszam. Na samym początku pokażę Wam mniej więcej budowę kostki. Jest to po prostu standardowa trójka i do narożników przykleiłem drugi narożnik. Widać, jest to bardzo krzywo zrobione w niektórych przypadkach, ale jest to naprawdę trudne, ponieważ superglue tak szybko skleja, że raz przykleicie i potem już nie ma odwrotu. No i tutaj jest krawędź, tak, standardowa. Unboxing tej kostki już był, ale pewnie mało osób z Was y, go oglądało, ponieważ go usunąłem, ponieważ był badziewny i w ogóle. Dobra. Y, nie ukrywam, że unboxing tej kostki też również jest nagrany, ale nie jest to unboxing z kiosku czy coś takiego, tylko unboxing tej trzy na trzy na pięć firmy ShitCube. I ten unboxing wyświetla Wam się tutaj. Bardzo zachęcam do kliknięcia. Film jest naprawdę zajebisty. Mam tam jedenaście czy tam dziesięć łapek w górę, więc myślę, że naprawdę warto go obejrzeć. Można się fajnie uśmiać. Do rzeczy. Kostka oczywiście ma standardowe wymiary. Jej plusem jest to, że fajnie zmienia kształt. Zobaczcie zresztą sami. Fajne kształty na niej można robić, naprawdę. O, coś takiego. No naprawdę, ludzie, którzy pierwszy raz ją widzieli, to się dziwili w ogóle, co to jest, skąd ja to mam, no i tak dalej. Ale kos-, kostka naprawdę, mimo tego, że fajnie wygląda, to jeszcze świetnie się rusza. I można się przy niej fajnie pobawić, fajnie po prostu, że tak powiem, zrelaksować, jak już poukładacie dużo trójkę czy coś takiego. No i każdemu polecam zrobienie tej kostki. Wcale nie jest to strata czasu, mimo tego, że układa się ją tak samo jak standardową trójkę, to jest ona w tym momencie moją ulubioną, nieregularną kostką. Naprawdę układanie jej jest, jest po prostu fajne i to jest chyba najważniejsze. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do innych filmów. Jeszcze skończę ułożenie sobie. Za niedługo możecie się spodziewać unboxingu, może nawet dwóch. No i oczywiście kolekcji, której już dawno nie było. Dobra, no to siemanko. Mam nadzieję, że się podobało. Liczę na dużo łapek w górę. Cześć!